Czy wy mogliście spokojnie spać na Ukrainie? Czy baliście się zasypiać?
Ні. Боялися.
Боялися трошки.
Боялися трошки, але ми швидко засинаємо.
Mhm. A czego się baliście najbardziej?
Що там в нас полетить ракета.
Чи ще щось. В інших містах в Україні у дитячі доми, у больниці стріляли.
І дитячу школу бомбанули, вони розвалена.
Якусь.
Czy to wszystko da się naprawić?
Я не знаю.
Я не знаю.
A czy wy możecie w Polsce, kiedy już tu jesteście razem z nami, czy tu możecie spokojnie spać?
Так,
Да.
A czy przypomina wam się to, co przeżyliście w Ukrainie? Czy udaje się wam o tym zapomnieć? Jak to jest?
не вдається.
Не вдається, але я трохи, трохи забуваю про нього.
А мені ні. Ну, літали великі самольоти дуже низько і стріляли, літали ракети. І ще коли ми бачили з мамою, їхали по дорозі, то прямо повз нас прилетіла ракета далеко-далеко.
Darinko, ale ty wiesz, że tutaj w Polsce niebo jest czyste. Wiesz o tym, że tu jesteś bezpieczna.
Так, я знаю.
Dawid, dobranoc. <laughs> Słuchajcie, ja rozumiem, bo wy śpicie tam, gdzie jest mnóstwo ludzi. Czy tam w ogóle da się spać na tej wielkiej sali?
Ой, дуже важко. Там іноді включають, то не, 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 не пам'ятаю що, то воно так гуде цілу ніч. Навіть і на час перериву нема. Гуде і гуде цілу ніч.
Chcielibyście zamieszkać u polskiej rodziny?
Не знаю.
Ale chcielibyście zmienić... Bo wiecie co? Ja słyszałam, że tam, gdzie wy mieszkacie, to tam na dwóch potężnych salach mieszka cztery tysiące osób. To jest bardzo, bardzo dużo. Dobranoc. <laughs> Słuchaj, gdybym ja na takiej sali mieszkała, to ja bym już chrapała na tym krześle, wiesz? Bardzo dobrze cię rozumiem. <laughs> A przede wszystkim <clears throat> bardzo się cieszę, że, że widzę wasz uśmiech. I że tu jesteście. I że jesteście bezpieczni. I że za chwilę wszystko się poukłada. Ja mam nadzieję, że znajdziecie takie miejsce, w którym będziecie szczęśliwi. A przede wszystkim mam nadzieję, że ta wojna szybko się skończy i wrócicie do swojej kochanej cioci Oli Do swojej sobaćki, co nie zapamiętałam, jak się wabi?
Джеся.
Джеся.
Jak wygląda?
Чорна.
Вона ось така го і чорненька.
Czarna? Ja też mam czarnego psa. Wabi się Malwina, ma biały krawat. Bardzo elegancki pies.
У неї на шийці отакий хвост біленький.
Біла.
Takie białe, to tak samo jak moja Malwina.
Лап... Одна лапка у неї біленька, друга чорненька, одна, одна біла із крапочками чорними, а друга геть чорна.
Біленька, а друга що?
Вона красива.
І горда, сидить рівно і гавкає.
Tęskni za wami.
І дуже красиво гавкає. У неї такі красиві вушка, коли вона дуже зла до неї і хочеться такий погризти когось, то в неї шерсть дибом стає, як мама каже.
А коли щось чує, вона піднімає своє вухо.
Коли ти їх гладиш, то вони їх так ложить, так красиво.
A liże was?
Лиже.
Po buzi też? <laughs> Wiecie co to?
І по язику теж.
<laughs> Po języku? Fuj, naprawdę? <laughs>